Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Znacie już schemat, zaparzcie sobie kawę, zróbcie pysznej herbaty, weźcie przekąski i usiądźcie wygodnie, bo dzisiaj będzie film o prawie przyciągania. Moja osoba w internecie i prawo przyciągania są dosyć silnie powiązane, w związku z czym dostaję dużo pytań. Jak ja mam stosować prawo przyciągania? Co to tak naprawdę jest prawo przyciągania? Jak mam przyciągać do siebie pieniądze, miłość, wszystkie swoje marzenia? I e, jakie są przykłady z mojego życia, gdzie faktycznie mogę pokazać, że prawo przyciągania działa i że jest w tym sens. Wszystko w tym filmiku, mam nadzieję, e, Wam wyjaśnię i będzie to dla Was dużo bardziej jasne i będziecie mogli sami bez problemu stosować prawo przyciągania w swoim życiu i przyciągać co tylko chcecie.
Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. Da da da, da da.
Zacznijmy od krótkiego, najprostszego wyjaśnienia, czym jest prawo przyciągania. Każdy z nas, każdy przedmiot, każda rzecz na świecie składa się z energii i wibracji. Każda. To nie jest żadna magia, wszystko składa się z energii. I teraz jest takie prawo, że energia przyciąga podobną energię, wibracja przyciąga podobną wibrację. Często mówiąc o prawie przyciągania słyszę, że ludzie myślą, że to jest magia i nie do końca w to wierzą, dlatego że to jest niewidzialne. Natomiast każdy przedmiot, nawet laptop, czy komputer, czy, czy telewizor, z którego teraz oglądasz tego, ten filmik, wysyła energię, której nie widzisz. Słyszysz dźwięk, słyszysz, że do Ciebie mówię, natomiast dźwięk składa się z energii, energii, której Ty nie widzisz. Tak samo Ty wysyłasz energię, tak samo każda Twoja myśl, która wychodzi od Ciebie, również składa się z energii i przyciąga podobną sobie energię, podobną sobie wibrację, która do Ciebie wraca. To, że ludzie łączą prawo przyciągania z czymś magicznym, wynika tylko i wyłącznie z niewiedzy, dlatego że wszystko na świecie jest energią. Energia jest wszystkim, wszystko jest energią i wszystko wysyła energię i energia też do nas wraca. Prosty przykład, jak mamy wahadło Newtona, zobrazujcie to sobie, to są te kulki, które jak popchniecie jedną, to ona uderza w drugą, druga w trzecią, trzecia w czwartą i tak ostatnia kula znowu potem wraca do pierwszej. Między tymi kulami też wytwarza się energia i wyobraźcie sobie, że to jest prawo przyciągania. Wychodzi od Ciebie myśl, ta myśl składa się z energii, ona wychodzi do wszechświata i wraca do Ciebie z podobną energią, jaką Ty wysłałaś. I w ten sposób mniej więcej, mam nadzieję, wytłumaczyłam jak najprościej, jak działa prawo przyciągania. Stosowanie prawa przyciągania w swoim życiu to jest przede wszystkim ogromna lekcja wiary w siebie, to jest ogromna lekcja bycia pracowitym i bycia pewnym tego, że cokolwiek chcemy, może się stać. Myśląc sobie, że niektóre rzeczy nie są dla nas stworzone, że nie możemy ich osiągnąć, od razu wysyłamy energię, która od nas wychodzi i wróci do nas z tą samą energię, energią, nie dając nam żadnej możliwości osiągnąć tego, co potencjalnie byśmy chcieli, ale nie wierzymy, że to może się stać. Przykładowo, jeśli chciałabyś dostać wymarzoną pracę, to nie możesz tylko powiedzieć, chciałabym dostać tą pracę, ale kurczę, będzie ciężko. Od Ciebie już wtedy wychodzi zła energia. To już jest błąd, to już jest na samym początku fail. Natomiast jeżeli wyobrazisz sobie, dostanę tą pracę, wiesz, jak jesteś ubrana na tej rozmowie, wiesz, jakie pytania dostaniesz, wiesz, gdzie dokładnie siedzisz, jak to będzie wyglądać, widzisz siebie, jak dostajesz telefon, że dostałaś tą pracę, wiesz, w co jesteś ubrana, jakiego drinka pijesz, jak już dostaniesz tą wiadomość, że dostałaś pracę i z kim pijesz tego drinka, z kim to celebrujesz. To jest wizja, którą musisz mieć konkretnie w swojej głowie, że Ty wiesz, że dostaniesz tą pracę. To jest myśl, która powinna być obecna, która wysyła energię, bo tak jak powiedziałam, tak jak i telewizor, tak jak i kamera, do której ja teraz mówię, i komputer, z którego Ty oglądasz vloga, tak samo i Twoja myśl, wszystko wysyła energię. I teraz taką energię, jaką wyślesz, taka podobna energia do Ciebie wróci. I jeżeli widzisz, że coś na sto procent się stanie, Ty wiesz, jak wyglądasz, Ty wiesz, co robisz w tym momencie, to wtedy do Ciebie przyjdzie ta podobna energia, więc nie możesz mówić chciałabym, ale musisz wiedzieć, że Ty dasz radę, Ty jesteś zdolna to osiągnąć i Ty możesz i nie widzisz żadnych przeciwwskazań i idziesz po to i działasz. Myślisz i działasz, myślisz i działasz i wiesz, że to się stanie. Problemem jest to, że nie dostajemy tego, co byśmy chcieli, a dostajemy to, co jest zgodne z naszą wibracją. Więc yy, często mówiąc, chciałabym Porsche, chciałabym mieć wymarzoną pracę. Co tak naprawdę robisz oprócz powiedzenia tego, żebyś chciała? Bo chcieć to każdy może, natomiast to, żeby do siebie coś przyciągnąć i żeby coś mieć, nie wystarczy tylko sobie o tym pomyśleć. To jest przede wszystkim główna sprawa, że ludzie myślą, że pomyślą, chciałabym mieć czerwony Porsche przed domem i to Porsche za chwilę już zaparkuje, jak otworzysz drzwi. To by faktycznie była magia, tak to nie działa. Chcę Wam powiedzieć przykład z mojego życia, bo uważam, że jest to niesamowita historia i jest to w stu procentach związane z prawem przyciągania. Nawet jak o tym myślę, słuchajcie, ciarki mnie przechodzą, bo jak zaczynałam swoją historię z Instagramem, z mediami społecznościowymi, e, zaczęło się to tak naprawdę od tego, że publikowałam zdjęcia jedzenia głównie, bo wtedy jeszcze nie wstawiałam swoich zdjęć, robiłam zdrowe przepisy I em, pamiętam, że do każdego zdjęcia strasznie się przykładałam. Mimo tego, że zaczynałam oczywiście od jednego obserwatora, potem było dziesięć, potem było sto, to już było grubo, bo ja w ogóle nie mówiłam swoim znajomym na początku o, o swoim Instagramie. Ja go prowadziłam tylko i wyłącznie z myślą o tym, że sprawia mi to ogromną przyjemność i że tak może wyglądać moje życie. Że ja bardzo chciałabym to robić na co dzień, bo byłam tak szczęśliwa robiąc te zdjęcia, starając się, że widziałam swoją przyszłość w tym w stu procentach. Ja wierzyłam, że ja mogę. Oczywiście dużo ludzi mnie wspierało wkoło, typu moja rodzina, mówiąc, no fajnie, no rób te fotki, super. No i pamiętam, że wtedy jeszcze, jak to były początki, byłam z moim byłym chłopakiem, byłam w mieszkaniu, które on wynajmował w Warszawie i em, pamiętam kiedyś pewnego dnia mnie po prostu spytał, jak robiłam zdjęcie, pamiętam, podkładałam białe kartki pod talerze, żeby tło było jasne, żeby było na białej ścianie, kombinowałam sto zdjęć jednego e, dania, żeby wyglądało idealnie, no a tam prawie w ogóle obserwatorów. I on się mnie kiedyś spytał, po co ja się tak staram? Nie, nie zrobił tego oczywiście jakoś chamsko, po prostu zapytał się, po co właściwie ja się tak staram i aż tak przykładam do tego. Ja sobie wtedy pomyślałam, że jak to po co ja się tak staram? To jest moja przyszłość. Ja chcę, żeby to było idealnie, bo ja teraz pracuję na to, co chcę robić w życiu. Ja odkryłam swoją e, pasję, odkryłam coś, co mi sprawia niezwykłą przyjemność i ja chcę to robić. Więc jak to, dlaczego ja się staram? Miałam wrażenie, że ludzie myśleli, że ja po prostu no, pstrykam fotki, super, no ale już bez przesady. Ja to traktowałam w stu procentach profesjonalnie i naprawdę przykładałam się do tego na maksa. Potem oczywiście minął, minął już jakiś czas, przez lata sytuacja się pozmieniała, ja już y, też nie byłam w tym związku, a mój Instagram i mój kanał na YouTubie, który potem założyłam, zaczął się rozrastać. I dostałam propozycję wzięcia udziału w kampanii reklamowej. Jednym z plusów tej kampanii było to, że byłam na billboardach w Polsce i, i wydałam z dziewczynami jeszcze innymi książkę o tym po prostu, jak osiągnąć zdrowy tryb życia. Była to książka Fit Rewolucja w czterech krokach i, i pamiętam, że właśnie przez tą akcję były też billboardy. Wyobraźcie sobie, że ja sprawdzałam, gdzie, gdzie są te billboardy i e, aż naprawdę ciarki mnie przychodzą, jak o tym myślę, bo pojechałam oczywiście zobaczyć, e, gdzie w Warszawie są billboardy. Ja wtedy mieszkałam w Warszawie już sama. Jeden z billboardów był, przysięgam, dosłownie naprzeciwko okna Gdzie wtedy było to mieszkanie, gdzie ja robiłam te pierwsze zdjęcia, gdzie, gdzie padło to pytanie, po co ja to tak naprawdę robię. I, i wtedy pamiętam jeszcze, no kładłam naprawdę białą kartkę A cztery, żeby robić tło pod zdjęcia, żeby te potrawy pięknie wychodziły dla jakiejś setki tam obserwatorów. A po kilku latach napisałam książkę z dziewczynami i byłam na billboardach i jeden z tych billboardów był dosłownie przed oknem mieszkania, w którym wtedy właśnie mieszkałam i, i w którym, e, w którym robiłam swoje pierwsze zdjęcia. Aż mnie naprawdę, jak widzicie, teraz troszeczkę zamurowało, bo niesamowite jest to, jak ja byłam pewna tego, że, że, że to wszystko wy, wypali, że to ma sens. Ja wiedziałam, co ja robię, ja wiedziałam, po co to robię i to się stało. I, I to jeszcze ten przykład z tym billboardem naprawdę był niesamowity. Co więcej, na kilku billboardach byłyśmy wszystkie z dziewczynami, a na niektórych byłyśmy same. I przed oknem tego mieszkania był billboard tylko ze mną. Jeżeli dla Was to nie jest jeszcze dobry przykład prawa przyciągania, powiem em, jeszcze, jak można przyciągnąć do siebie miłość. Mm, otóż wiele moich koleżanek znalazło już swoją miłość i, i oczywiście e, nieraz słyszałam od znajomych, e, bo od rodziny nigdy nie miałam ciśnienia, natomiast od znajomych może masz za duże wymagania, może już czas kogoś znaleźć, no fajna babka jesteś, ludzie wkoło mają pary, a ty jesteś sama, dlaczego? Ja wiedziałam, czego ja chcę. Ja wiedziałam, jaki chłopak jest stworzony dla mnie. Ja wiedziałam, że ja daję dużo od siebie i wiedziałam, że chcę dużo wymagać od drugiej osoby. I nigdy w życiu nie chciałam po prostu z desperacji pozwolić sobie być z kimś, kto nie w pełni mi odpowiada. Ja nie byłam singielką przez miesiąc czy, czy cztery miesiące. Ja byłam singielką przez kilka lat i ja wiedziałam, na co ja czekam. I jak ja słyszałam, że powinnam zaniżyć wymagania, że może troszeczkę ciężej mi jest znaleźć osobę, bo po prostu za dużo chcę, ja nie rozumiałam, co znaczy za dużo chcę. Ja wiem, czego chcę i dlaczego ja mam przystać na mniej, kiedy ja wiem, że ja mogę, że to się stanie, że ja znajdę swoją drugą połówkę. Znacie historię mojej, e, mojego związku z Danem, z moim chłopakiem. E, jeżeli nie, to odsyłam Was do filmu, jak się poznaliśmy. To jest Q and A z moim chłopakiem i tam jest nasza historia, historia niesamowicie magiczna, historia naprawdę niesamowita.
I uwierzcie, jakie było moje zdziwienie, jak już obejrzycie ten film, dowiecie się, jak się z Danem poznałam. Kiedy przyjechałam do niego pierwszy raz, żeby już też poznać jego rodzinę, już byliśmy na takim poważniejszym etapie i w jego szafce zobaczyłam kilka książek o prawie przyciągania i że to jest też jedna, jeden z jego takich wyznaczników w życiu, że on w prawo przyciągania wierzy i on tak samo był przez kilka lat singlem i czekał na osobę, z którą on będzie wiedział, że będzie mógł stworzyć związek, nie osobę, która, na którą może przymknąć oko, na jej wady, które dla niego są nieakceptowalne. Czekał na osobę, która będzie w stu procentach odpowiadała temu, czego on szuka, a ja czekałam na osobę, która będzie w stu procentach odpowiadała temu, czego ja szukam, stosując przy, przy tym prawo przyciągania i wierząc w nie święcie. I oboje, okazało się, mamy te same, dosłownie te same książki o prawie przyciągania. I prawo przyciągania właśnie działa na różnych em, platformach życia. To mogą być pieniądze, mogą być sprawy zawodowe, może być miłość, mogą być wszystkie Wasze marzenia, jakie tak naprawdę chcecie osiągnąć i które chcecie wprowadzić w swoje życie. Nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli wierzysz w coś, jeżeli widzisz siebie w tej sytuacji, jeżeli wierzysz w siebie, to będziesz to miała. To są przykłady z mojego życia i jeżeli to nie jest prawo przyciągania, to nie wiem, jak to inaczej wyjaśnić, bo są to rzeczy, których po prostu ja w życiu byłam pewna, święcie pewna, a których nie miałam wtedy. Natomiast wiedziałam, że one nadejdą i faktycznie to do mnie nadeszło, choć niektórzy ludzie myśleli, że jestem po prostu pokręcona, że myślę, że na przykład z tych zdjęć na kartce białej A cztery cokolwiek więcej wyniknie, albo myśląc, że będę czekała i królewicz na białym koniu podjedzie. On nie podjechał. Ja po prostu przyciągnęłam do siebie dobrą osobę, taką, o której marzyłam i okazało się, że ta osoba również marzyła o kimś takim jak ja i że mamy te podobne wibracje i dlatego się wzajemnie przyciągnęliśmy. Głównym błędem, który ludzie popełniają, jeśli przychodzi, jeśli chodzi o prawo przyciągania, jest to, że bez względu na to, czy to chodzi o drugą połówkę, czy chcą dostać wymarzoną pracę, czy chcą zacząć podróżować po świecie i w ogóle tak spędzić swoje życie, że będą podróżować. No masa przykładów mogłabym teraz wymienić, cokolwiek masz w swojej głowie. Bardzo często ludzie zastanawiają się, no ale czy to nadejdzie? No okej, chcę podróżować, fokusują się na tym, chcę podróżować, a w głowie jeszcze myślą, Ale ja, no, czy to w ogóle się stanie? Ty nie masz zastanawiać się, czy to nadejdzie, tylko wierzyć, że to jest kwestia czasu, kiedy to nadejdzie. To jest podstawowy błąd, że ludzie nie do końca wierzą i dopóki nie uwierzysz w stu procentach, co jest cholernie ciężką pracą, żeby tak w siebie wierzyć, bo ludzie mają problem z tym, żeby wierzyć w siebie. Ludzie mają problem z tym, żeby wierzyć, że coś, co jest w ich myślach nieosiągalne, blokujemy się, może się zdarzyć. Nie ma rzeczy nieosiągalnych. To my sami sobie stawiamy taką barierę, że coś jest dla nas nieosiągalne. Wszyscy rodzimy się tacy sami, wszyscy możemy osiągnąć wszystko, co chcemy. Wystarczy tylko wierzyć w siebie, wierzyć, że to się stanie i nie wątpić w to nigdy, nie zastanawiać się, czy to się stanie, wierzyć święcie, że to się stanie i działać. Wysyłać tą energię, którą chcemy dostać z powrotem. Widzieć siebie w tej sytuacji, wierzyć w nią, wierzyć w siebie w tej sytuacji, wiedzieć dokładnie, jak to będzie wyglądać, jak będziesz się wtedy czuć, jakie to będzie uczucie mieć to, co chcesz i to, o czym marzysz. I, e, i po prostu mając takie myśli i takie podejście działać, ale nigdy nie zastanawiać się lub nie mówić chciałabym, bo chciałabym to już jest sprzeczny sygnał. Jeżeli coś byś chciała, to znaczy, że tego nie masz, czyli wysyłasz tą energię, że nie masz czegoś. Chciałabyś, no ale skoro byś chciała, znaczy, że nie masz. I ta energia od Ciebie wychodzi. Musisz uwierzyć w siebie, musisz uwierzyć w zmianę, musisz uwierzyć w to, że to jest możliwe i w momencie, kiedy jesteś pewna tego i widzisz już siebie w tej sytuacji, to osiągnęłaś sukces i wiesz, jak przyciągać do siebie rzeczy, bo każda wibracja, którą wysyłasz, przyciąga podobną wibrację. Jest też jedna rzecz, o której Wam nigdy nie powiedziałam, a uważam, że chyba to jest ten moment. Ym... W Londynie co roku na Sylwestra są fajerwerki, jest wielki pokaz i generalnie bilety na te fajerwerki rozchodzą się w mgnieniu oka. Dwa dni przed tym, jak poznałam się z Danem, jak w ogóle na siebie trafiliśmy po raz pierwszy, Dan zabukował właśnie dwa bilety na te fajerwerki w Londynie, nie mając osoby, z którą pojedzie, po prostu żeby się nie wyprzedały. Wiedział w głowie, że znajdzie się na pewno osoba, z którą on pojedzie, ale nie chciał przegapić tej osoby, bo skoro nie ma teraz z kim pojechać, to potem nie będzie już tych biletów. Więc kupił dwa bilety w ciemno. Dwa dni później mnie poznał i po jakimś czasie, jeszcze przed Nowym Rokiem, Dan powiedział: pomyślisz, że jestem szalony, ale dwa dni przed tym, jak poznałem Ciebie, jak w ogóle na siebie trafiliśmy, zabukowałem dwa bilety i przysięgam, że nie mam, nie miałem z kim jechać, ale po prostu nie chciałem, żeby te bilety się wyprzedały. Czy spędzisz ze mną Sylwestra? Czy spędzisz ze mną Nowy Rok?
Yy, mnie po prostu wryło wtedy w ziemię, bo to, że akurat on zabukował te bilety dwa dni przed tym, jak mnie poznał i ja faktycznie byłam tą osobą, która spędziła z nim e, ten nowy rok, a on wiedział, że znajdzie na pewno tą osobę, która z nim pojedzie, e, jest również przykładem na to, jak niesamowicie działa nasza siła podświadomości i jak różne dziwne zbiegi okoliczności ściągają na, na nas te okoliczności, które chcemy, żeby się wydarzyły. Ile razy jest tak, że myślicie o kimś i zaraz wpadacie na tą osobę albo ta osoba do Was dzwoni, prawda? Ile może być jeszcze takich zbiegów okoliczności, nim uwierzymy, że prawo przyciągania istnieje i że to jest rzecz, która jest realna i to nie jest magia i to jest udowodnione, udowodnione naukowo, że taka rzecz istnieje i że tak to działa, tylko że człowiek jeszcze nie do końca jest na to gotowy, żeby to wykorzystać, więc mam nadzieję, że po tym filmie uwierzyliście bardziej, że wszystko jest w zasięgu Waszej ręki, wszystko możecie, co tylko chcecie osiągnąć, jest to tylko kwestia odpowiedniego nastawienia. Jeżeli macie już odpowiednie nastawienie w głowie, że Wy możecie coś osiągnąć, to będzie chciało Wam się działać, bo jak myślimy sobie, że chcielibyśmy coś, ale nie wiemy, czy to się stanie, nie wiemy, czy to jest warte zachodu, bo może się nie uda, to nam się też nie chce wtedy działać. Natomiast jak jesteśmy w głowie pewni, że to się stanie i że Ty to będziesz miała i cokolwiek sobie wymarzysz, Ty to będziesz miała, to Tobie wtedy chce się działać. I to jest wtedy znak, że Ty to na, w to naprawdę wierzysz. Jeżeli nie wiesz, czy już w to wierzysz, czy jeszcze może tylko gdybasz, to zobacz, czy chce Ci się coś robić w tym kierunku. Czy jesteś tak zdeterminowana, że każdego dnia będziesz wstawać i robić coś w tym kierunku. Wtedy to oznacza, że ty w to święcie wierzysz, tak jak ja. Codziennie rano wstawałam, robiłam różne potrawy, gotowałam, szykowałam tło, robiłam te zdjęcia. Mi się po prostu chciało, chciało mi się, bo ja wiedziałam, że to ma w stu procentach sens. Ja wiedziałam, że ja nie robię tego po to, żeby zmarnować swój czas. Ja nie, ja nie robiłam tego, bo ja się nudziłam. Ja byłam na studiach, na studiach dziennych w tym czasie i pisałam raz pracę licencjacką, potem pracę magisterską. Ja miałam co robić. Ale ja po prostu wiedziałam, że ja chcę robić coś innego. I wiedziałam, że to się stanie i wiedziałam, że to ma sens i wiedziałam, że jeżeli będę pracować na to, to w stu procentach to osiągnę. I tak oto jestem tutaj, mówię teraz do Ciebie, do kamery, a Ty to oglądasz, bo jakoś trafiłaś na mój kanał, więc yy, jak widzicie, nie ma rzeczy niemożliwych, każdy od czegoś zaczyna. Uwierzcie w swoje marzenia, uwierzcie w swoje możliwości i przede wszystkim uwierzcie w siebie, że Ty jesteś w stanie osiągnąć wszystko, co chcesz, że masz tą siłę I e, jeżeli tylko o czymś pomyślisz, to zdecydowanie może to do Ciebie przyjść. Mam nadzieję, że po tym filmiku będziecie bardziej zainspirowane. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam zrozumieć niektóre rzeczy odnośnie prawa przyciągania i że po tym filmie przede wszystkim zaczniecie to prawo stosować i w swoim życiu. Możecie nawet wziąć kartkę, rozpisać sobie dokładnie, co Wy tak naprawdę chcecie, na czym Wam zależy. E, rozpiszcie sobie, jakie to jest uczucie już to mieć, jak Wy wyglądacie, kiedy już to macie, jakie masz perfumy, jakie, e, jakiego drinka wtedy pijesz, czy z kim wtedy jesteś, jak to wszystko wygląda, jak będzie wyglądał cały ten proces. Masz po prostu mieć konkretną wizję tego, co chcesz mieć i taką energię wysyłać, że Ty już to masz, a nie, że coś byś chciała, czego nie masz. Więc e, trzymam za Was kciuki, dziewczyny. Mam nadzieję, że po tym filmie każda z Was weźmie się za swoje marzenia i uwierzy i w to, że mogą się one spełnić, i przede wszystkim w siebie. Ja trzymam za Was kciuki i życzę Wam wszystkiego najlepszego, żeby wszystkie Wasze marzenia się spełniały. Wiem, że się spełnią. To jest tylko Wasza praca nad sobą, więc trzymam kciuki, żeby wszystko w Waszym życiu szło zgodnie z planem. Życzę Wam cudownego dnia. Mam nadzieję, że po tym filmie będzie to niezwykle inspirujący dzień i pełen motywacji i niech każdy kolejny dzień też taki będzie. A my widzimy się już w kolejnym filmiku w poniedziałek o godzinie osiemnastej. Pa!